Siemanko mordeczki, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zdobyć legendarną szablę z Breslau. Oczywiście ze schematem. Zapraszam do oglądania. Okej, słuchajcie, przede wszystkim musicie się udać dosłownie na plac przed ratuszem, czyli jest to praktycznie początkowa lokacja. Gdy będziecie już dosłownie na środku tego placu, to udajecie się do tego pomnika. I tutaj mamy małe zadanie do wykonania, między innymi musimy rozwalić dziewięć takich herbów. Oczywiście teraz pokażę wam lokację, gdzie one się znajdują, także zestrzelmy sobie jednego. Ok, udało nam się jeden rozbić. Pierwszy herb, jak widzieliście, był pod pomnikiem, następny jest dosłownie po drugiej stronie, także zestrzelmy go sobie. Ok. Dobra, mamy. No i widzicie, zarażeni się pojawili, ale to nic. Lecimy dalej. Trzeci herb mamy tutaj dosłownie na środku. Musimy strzelić dwa razy w takim razie, więc spróbujmy jeszcze z łuku. Ok, mamy łuk i to był trzeci herb. Następny czwarty herb będziecie mieli tam. Jak widzicie, przy tych oknach spróbuję trafić. Mamy czwarty herb. Idziemy sobie do piątego. Piąty znajduje się dosłownie po drugiej stronie, również na ścianie. Raz, dwa. Dobra, mamy piąteczkę. Czas na szósty. Szósty jest w tym miejscu, między oknami. Ok. Dobra, teraz siódmy herb. Siódmy mamy tutaj i zaraz obok niego mamy ósmy. Dobra, jak coś to jest wejście oczywiście na plac. Dobra, został nam ostatni herb do zniszczenia i znajduje się on tutaj. Przez przypadek go skipnąłem, także szybko to poprawmy. No i pyk. dziewięć herbów zniszczonych na placu. Teraz musimy podejść sobie do tego pomnika i kliknąć zbadaj. Ok, gdy to zrobimy, to mogliście zauważyć, że dosłownie pierd z tego pomnika się wydobył. No i fajerwerki. Wchodzimy sobie teraz na górę. I tak jak ten pomnik trzyma tą szablę, to teraz możemy ją sobie zabrać, no tylko musimy zwolnić miejsce. No i teraz, gdy sobie zbiorę, to dostajemy legendarną szablę z Breslau oraz rzadki schemat. Oczywiście jest on do ulepszenia na legendarny. Zobaczcie, tak się ogólnie prezentuje ta broń. Mamy pięćset pięćdziesiąt cztery obrażenia na maksymalnym poziomie. Jest to broń oczywiście nie do naprawy, żeby móc sobie wytworzyć kolejną, no to wtedy już ze schematów, nie? Założymy jeszcze ją sobie i pokażę wam, jak ona wygląda w grze. Prezentuje się dokładnie tak. Ops. Jeszcze wspomnę tutaj o jednej rzeczy. Gdy wejdziecie sobie do warsztatu, to możecie zauważyć, że macie teraz schematy, gdzie jest podwójnie ta szabla. I pamiętajcie o tym, żeby dokładnie czytać napis na tym schemacie, z tego względu, że teraz obecnie jest jakiś błąd, który spowodował, że maczeta Strauss and Broda, czyli nasz korek, został zamieniony właśnie na tą szablę. I generalnie jak my sobie to wytworzymy, to mamy ikonkę szabli, ale gdy trzymamy ją w ręce, no to mamy wtedy maczetę, nie? Zobaczcie, ja sobie właśnie założę taką szablę, to jest oczywiście mój korek wcześniejszy. Widzicie, po kliknięciu dosłownie pojawia się maczeta i podczas używania tej broni również jest maczeta. Natomiast modyfikacje nie działają tak, jak powinny, ponieważ na przykład nie podpalają przeciwników, czy nie paraliżują ich prądem, więc miejcie to na uwadze, że teraz jak wytwarzacie maczetę, to może wam ona nie do końca działać. A szabla oczywiście działa tak samo.
Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się przydał. Jeżeli możecie, zostawcie jakiś ślad tam na dole, będzie mi bardzo miło. No i słyszymy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.